Pan zawsze bliski na skruszonych sercu. Pan sprawdza swe oblicze przeciwko grzmiącym, by pamiętać o liczbie lat ziemi. Pan słyszy wołających o pomoc i ratuje ich od wszelkiej ucieki. On czuwa nad każdą jego kością i żadna z nich nie zostanie złamana. Pan oczyści ich z grzechów twoich, nie za kary uciekasz ucieka. Chwała Tobie, Królu wieków. Boga Tobie, Panie, są duchem i życiem, Ty masz słowa życia wiecznego.
Moje dziecko, może mnie nie znasz, ale ja wiem o tobie wszystko. Wiem, kiedy siadasz i kiedy wstajesz. Znam twoje ścieżki. Nawet włosy na twojej głowie są policzone, ponieważ zostałeś stworzony na mój obraz. We mnie żyjesz, poruszasz się i jesteś. Jesteś z mojego rodu. Znałem cię, zanim jeszcze się począłeś. Wybrałem cię, gdy planowałem stworzenie świata. Nie jesteś pomyłką, gdyż twoje dni zostały zapisane w mojej księdze. Wyznaczyłem dokładny czas twojego urodzenia i miejsce, gdzie będziesz mieszkał. Cudownie cię stworzyłem. Ukształtowałem cię w łonie twojej matki. Byłem twoją podporą od urodzenia, pomocą twoją od łona matki twojej. Mój obraz był przedstawiony niewłaściwie przez tych, którzy mnie nie znają. Nie jestem oddalony i rozgniewany, ale jestem pełen miłości. Pragnę wylać na ciebie moją miłość, ponieważ jesteś moim dzieckiem, a ja twoim ojcem.
Ustanowiony psałterzystą liturgicznej służbie ołtarza. Filipiak Konrad, drogi ministrancie, w oparciu o dokumenty kościelne o liturgii upoważniam Ciebie do pełnienia funkcji psałterzysty liturgicznej w służbie ołtarza. W czasie ubierania śpiewamy pieśń. Dziękując Panu Jezusowi i Jego Matce
Dziękując Panu Jezusowi i Jego Matce
za łaskę powołania
za łaskę powołania
do funkcji psałterzysty,
do funkcji psałterzysty, przyrzekam
przyrzekam swoją służbę pełnić pobożnie, pilnie i radośnie.
swoją służbę pełnić pobożnie, pilnie i radośnie.
Święta Maryjo,
Święta Mario,
służebnico Pana, Święta Cecylio,
służebnico Pana, Święta Cecylio, dopomóż mi.
dopomóż mi. Amen.
Amen.
Gratuluję Tobie, Konradzie, i zachęcam do pilnej